W poprzednim odcinku. Okej, dochodzimy do jakiejś fabryki magicznej, fabryki magicznej magii. To jest fabryka tej wróżki ze Shreka! A dzisiaj... Siema, to was z tej strony Neskot, dzisiaj witam was znowu, znowu w odcinku z Thief, czyli naszego złodzieja. Z którym poprzednim razem skończyliśmy jedną z misji. Dziękuję bardzo. No właśnie. I czy mamy tutaj coś nowego? Możemy wziąć sobie strzałę gazową, którą mamy. Uuu, aż dużo, dużo mamy strzał. Mamy jeszcze tutaj normalnie, normalnie mamy już jedenaście. Dobra jest. Dobra jest, im więcej, tym lepiej, tak mi się przynajmniej wydaje. Eee, jesteśmy oczywiście w naszej wieży, wieży zegarowej, ponieważ... W sumie to nie wiem dlaczego, wiecie? Nie, dlatego, że ogólnie, bo skończyliśmy misję. Po każdej misji jesteśmy z powrotem w wieży zegarowej.
If I find things that I want to keep, I can put them here.
I to mnie szczerze mówiąc bardzo cieszy, ponieważ możemy sobie od razu wszystko zobaczyć i tak dalej.
Right now, they...
I tak dalej. Uuu, jakiś nowy filmik. pięć tysięcy to jakoś mało tak za, za takiego złoczyńcę, że tak powiem. Jakoś tak mało. Jeszcze ta kartka tak wolno się pali. Och, będzie kolejna wiadomość. Ciekawe od kogo. Zgaduję, że od tego samego co wcześniej. Wybierz się do czarnej alejki, mam... No i nie przeczytałem, dlaczego to tak szybko znika? Tak aż tak szybko czytać nie umiem. Bez przesady, gro. Bez przesady. Dobra. E, ciśniemy. Targ kamieniarzy. Tak, dziękuję. Chciałbym tam iść i kupić jakieś nowe albo sprzedać jakieś stare przedmioty. I w tym odcinku, wiecie co będziemy robić? Będziemy zbierać tyle, ile wlezie do, do garnuszka, do, do tego, gdzie będziemy zbierać oczywiście. Będziemy zbierać tyle, ile, żeby było dużo, dużo było dużo, żeby było dużo, po prostu. Żeby było dużo kasy na sam początek. Tak, to w pierwszej misji zebraliśmy prawie wszystko, co się chyba dało, o ile dobrze pamiętam. Chociaż pewnie się mylę. O!
Beware all Black Hands! From this day forward, any citizen caught thieving will be hanged by the neck.
Na śmierć! To jak ja mam teraz kraść? Ale mnie i tak nie znajdą. No, nic się kompletnie nie zmieniło.
Nothing changes hands in this city without Basil catching wind of it.
No dokładnie.
He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
Ale co, teraz chodzą tam niby strażnicy? Nie, to nie są chyba strażnicy, tak mi się wydaje. Tam jest coś, co możemy zabrać. Tam jest okno, przez które już raz przechodziliśmy, więc drugi raz nie musimy przez nie przechodzić. Eee, czy jest tutaj może coś jeszcze fajnego po drodze? Do niszczenia bloków z dystansu możesz używać strzał. Aha. Pewnie tych strzał, o ile się nie mylę. Kurde, ciągle klikam lewy, prawy przycisk myszy, żeby, żeby strzelić i to jest ten błąd. Bo prawy przycisk myszy chowa tak naprawdę strzałę.
Co mi się kompletnie nie podoba. Czekajcie, co to jest? Tam się mogę chyba zawiesić liną, o ile się nie mylę. Tak, tam mogę się zawiesić. Tak, dokładnie. I wtedy będę mógł przejść tam na drugą stronę. I aż tam daleko. A czekajcie, zróbmy to. Eee, lina ze Stymo to jest ta o. No i proszę bardzo. I mamy już teraz tutaj linę. Kurde, idiota! Idiota! Idioty, idioty, tego, tego, bo tutaj się nie da normalnie skakać. Już to widzieliśmy.
Beware all Black Hands!
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it.
No jeju. Gdzie ja wtedy poszedłem?
He says it's a gift in my line of work.
Gdzie ja poszedłem? Tam poszedłem.
I'm inclined to agree.
Dobra, tym razem nawet nie będę ryzykował i nie będę tam próbował iść. Bo skakać, kurde, nie umie głupek. Eee...
Yesterday, I could have sworn I saw a man dressed in black crossing the roof outside our apartment.
Tak, tak, to, to dokładnie ja.
The rooftops?
To ja. Eee, rozglądałem się pomiędzy ładnymi paniami. Ale niestety nie znalazłem żadnych. Ech, no bywa, no, no niestety, no tak to już jest, tak to już jest. A nie każda musi być ładna, prawda? Jak mam po prostu zejść tutaj na dół, wszyscy będą mogli mnie zobaczyć. W sumie to i tak teraz jest to mój targ kamieniarzy, tutaj każdy... Okej, jednak nie każdy może mnie zobaczyć, cholera.
Too many late nights. Starting to see things.
Cii. Myślałem, że tu, że tu każdy może mnie zobaczyć, dobra, nieważne. <laughs> Pomyliło mi się trochę, pomyliło mi się, każdemu mogło się zdarzyć, prawda? Nie, nie każdemu, mi nie mogło się zdarzyć. Ja jestem normalnie...
I need to sleep.
Ja jestem kimś, kto, komu nie może się zdarzyć, nie mogą zdarzyć się takie rzeczy. Dawaj, no dojdź szybciej do niego, czy wejdź! Dziękuję, fuck.
Not enough for my liking. I can still see your face. <laughs>
Dobra, ja mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć końców, naprawdę? Dobry jestem, e. Kurde, nie wiem gdzie mam iść, na pewno nie tutaj. Okej, muszę iść tam na dół. Dokładnie tutaj, dokładnie w to miejsce i dokładnie przez, przez te oto drzwi. E, czarna alejka. O, to tak brzmi strasznie.
Come on. Someone wants to meet you.
Ciekawe, kto by chciał mnie, kto by chciał poznać taki, taką sławę jak,
Why me?
Oh, your jolly nature?
jak on, jak Garrett.
Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
He's Orion. He's one of the guys standing up against the Baron, speaking up for normal people like you and me.
Wróg barona, barona, czyli mój przyjaciel.
Well, me, anyway.
Tak, to jest logiczne.
He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place.
Down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, um, try not to be too, you know, you.
O, o, staraj się nie być sobą, ale powiedział, no.
We need this.
Ja ci dam, staraj się nie być sobą, ja ci kurde dam.
Paso.
Basso raso, ja ci powiem. Tak ci powiedziałem, ale ja nie miły.
It's good that you came, Garrett.
You're paying, aren't you?
With what little I have, yes.
Well, you've bought my attention for now, at least.
Good. Please, walk with me. The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
Leżą sobie wszyscy, no to się właśnie dzieje.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner. Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Garrett? Uh, Garrett, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
Noż ty w dupę. To była ta, Erin. Wzięli i go utruli czymś albo coś, nie wiem.
What happened?
You passed out.
Coś, coś mu, albo nie wiem co się stało. Albo po prostu mu się to wydawało, on jest chory, on jest chory na mózg, on się w niej zakochał i teraz, teraz myśli tylko o niej.
I'm fine. What do you need?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. <sighs> That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key.
Dyskrecja to jest wszystko, co ja umiem.
I don't normally hold with stealing.
To jest moje drugie imię, tak można powiedzieć.
In times like these,
Man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
Dobrze powiedziane.
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
I'll remember that.
Ja też zapamiętam. Jaki on jest miły, jaki on jest miły. A pewnie potem nas zdradzi, na pewno, tak? To jest za każdym razem tak jest. Okej. Jesteśmy na czarnej alejce.
The House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did.
Eee, raczej nic tutaj ciekawego nie będzie, co będziemy mogli...
Erin.
A co, możemy tutaj... Nie, już nie możemy tutaj wejść. Dobra, to w takim razie idźmy tam, gdzie musimy iść. Eee, damy radę tędy? Damy radę tędy.
Nie ma strażników? Nie ma, poszli sobie strażnicy normalnie odpocząć chyba se poszli. Chociaż nie wiem, wolę nie ryzykować i będę ciągle w cieniu siedział, żeby, żeby się zbytnio nie wyłaniać z ciemności do jasności. Bo jeżeli będę się wyłaniał, wyłaniał z ciemności do jasności, to już nie będzie tak fajnie. Czekajcie, to mogę przeczytać, co to jest. A nie. On to może odkręcić. O, bez jaj.
It didn't seem to do anything.
Jak to? Na pewno coś robi, tylko coś jest zablokowane. Mogę się założyć, coś jest zablokowane. O dobra, trudno. Eee, nie, muszę tutaj, muszę to zrobić. Muszę, musi tutaj coś być takiego, żeby... Tam coś jest. Ale nie, to nic nie jest. To jest coś do wzięcia chyba. Możemy wejść tutaj jakoś na górę, żeby... Coś to musi robić, no mówię wam. Nie, dobra, dobra, po prostu źle poszedłem. Widzę na mapie, widzę na mapie, sorry, źle poszedłem. Okej. Tutaj mam iść, dokładnie w to miejsce mam iść i tutaj, kurczę, ja źle poszedłem wtedy wcześniej. A może jednak nie? Nie, raczej tak. A, jest, przytrzymaj E, dobra. Będzie jakaś interakcja? Będzie, trzeba będzie podnieść tą kłód... Znaczy, kłód, nie wiem co to jest w sumie. O, już, dobra. Koniec interakcji. Nawet nie było inter... nawet nic nie musiałem klikać. Wszystko jakoś poszło samo.
You! On your knees!
Why? What'd I do?
Dokładnie, co on takiego zrobił? Weź się od niego odwal, ziom.
Only Graven Newsbait talk back to the watch. And you're not a Graven, are you?
No, sir. I'm a Northcrest man. I have been my whole life.
What's that smell?
No kurde, ile to jest tych.
You pissed yourself, didn't you?
Sikał się! Bez jaj.
Anything.
No w sumie kto by się nie ścikał, kurde, no weź. Biją go, nie wiadomo o co im chodzi. Przyczepili się o byle gówno. Też bym, też bym się ścikał. Już to każdy by tak zrobił, no. Tam możemy po, powiesić się na linie, znaczy wziąć coś z liny, znaczy po prostu linę i tak dalej i tak dalej. Ale czy jest może jakaś możliwość przejścia na drugą stronę niezauważon- niezauważonym?
They say the House of Blossoms is under Raker's Ditch. Prettiest
Eee, tego raczej nie zgasimy niestety.
Problem is to make you forget your troubles.
Docked Not a boat in or out since the Baron's lockdown. They even closed up that carnival.
Tu też nic nie zrobimy, czyli trzeba po
Shame.
The only things
prostu iść.
Captain Durham always said you should join it.
under Raker's Ditch are the bones.
Dandy Durham's rotting under a sackcloth and lye in a gloom pit. Who's the sideshow now?
Kuź. Nie zauważył mnie, prawda? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Nie, nie zauważył mnie, dobrze. Mogę jakoś tam przejść? Mam nadzieję, że tam jest trochę, yy, wiecie, cienia, że tak powiem. Bo jeżeli nie, no to mamy jednym słowem przerąbane. Dawaj, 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 dawaj. Dobra jest, dobra jest, dobra jest, nie zauważy. Fuck! Nie, nic nie widziałeś, ziom, nic nie widziałeś.
Okej. Okej. Tylko szkoda, że tam było naprawdę sporo rzeczy, które ja mogłem podnieść. Czekajcie, za chwilę się tam wrócimy. Tylko gdzie one były? One leżały dokładnie na tym, o tutaj, o... Na tym o czymś. Ja wiem, że to jeszcze chyba nie jest tak dokładnie misja. Więc...
Prettiest girl on the island.
O kuźwa. Ja pierdziu, dobra, nie przejdziemy tam chyba, wiecie? Tam chyba nie ma, tam nie ma cienia, dobra, to jakby co to zrobimy sobie to potem. Ten, o, ten, ten, ten w sumie tą, tą, tą stronę świata mamy otwartą na co dzień tak naprawdę. To tylko tutaj chodzi o, o to, żeby... Tak, tak mi się wydaje, że mamy otwartą na co dzień, bo tak to przynajmniej wygląda, że możemy tutaj sobie normalnie chodzić po niej. Więc póki co nie ma co się przejmować tym. Bo nie widzę ja, jakoś tak, żeby to była teraz już misja. Nie było żadnego, że nowy rozdział albo coś.
There's an old mill in Riverside that Aaron used to call home. I should go take a look inside.
Aaron used to call home. Eee, póki co jestem w cieniu. Dobra, czekajcie, musimy... Obczajmy jakąś inną drogę. Tutaj mamy jeszcze jakieś inne, tam mamy jeszcze wejście na górę. Tutaj ktoś będzie, jakiś strażnik? Raczej nie.
When you look at him.
Tu też nic nie ma. Tu możemy zgasić, ale... Co nam teraz z tego? Nic nam teraz z tego.
They don't flinch enough. Sets a bad, what do you call it? A bad, uh, omen?
Póki co niczego nie widać takiego, co mogłoby nam zagrozić tak naprawdę.
And I said you gotta pay up!
Fuck. Zrzucił go debil.
What'd you go and do that for? He can't pay us if he's dead.
Relax. He wasn't good for it anyway. I just didn't want him to top himself before I had a chance to rough him up one last time.
Ale jak się zacinają te wszystkie animacje tutaj w tej grze, bez jaj. Kurde, gdzie tu było wejście na górę, cholera. Musimy niezauważeni przejść obok niego, tak żeby nas kompletnie nie zauważył. Nie wiem, który on będzie szedł, cholera. O kurde, tędy.
Eh? I might have seen
Nie, nikogo nie widziałeś, nikogo nie widziałeś, nikogo nie widziałeś.
I must have been seeing things.
Huh. Tak, tak, jesteś za bardzo zmęczony i widzisz rzeczy, dziwne rzeczy.
What I'd give for a coffee.
No, tu coś było takiego do zebrania. Mógłbym go w sumie na chwilę otruć i, i nie zwracać na niego uwagi. Po prostu wziąć to, co się chciało.
Terrible round here.
Albo po prostu podejść od niego do... Znaczy tutaj, o wiecie, jak on będzie sobie tutaj po prostu siedział. O właśnie, tutaj idzie teraz, idzie, idzie, idzie. On teraz nie zauważy mnie. O, o fuck, jaki fuks. Jezu, jaki fuks, dobra.
Nie, a nikogo nie widziałeś, ziom! Nikogo nie widziałeś, dobra, dobra, wow! Wow! Było blisko. <laughs> Nie wiedziałem, że będzie wracał skurkowany. Eee, tu mogę iść. Uff, dobra, było blisko. Co tu, jakiś kolejny ten, a chyba nie wiem w sumie, czy dobrze tak naprawdę poszedłem, mam nadzieję, że tak, jeżeli nie, no to mamy problem. Mówi się trudno, prawda, ale już się mówi trudno, jak się mówi trudno, to się mówi trudno, jak ja już nie mówię trudno i już jest okej. Gdzie my jesteśmy? Już tutaj chyba gdzieś byliśmy. No raczej nie da rady przeskoczyć na drugą stronę, prawda?
Nothing to take the wife to.
Tak, aha, chyba sobie jaja robię. Nie wiem, jak, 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 jak on zdoła przeskoczyć nad jakimiś tymi, nie wiem, jakimiś rzeczami takimi, wiecie, bardzo wysokimi, ale no dobra, zresztą nieważne. Po prostu, no po prostu trudno mi uwierzyć, że on nie umie skakać, no po prostu, fakt, tu jest strażnik. A i nie ma innej drogi, żeby przejść na drugą stronę. No więc mówi się trudno. Trzeba było go powalić, no cóż, no mówi się, raz się żyje, po prostu raz się żyje. Tu jest jakaś lady, która jakoś zbytnio na nas uwagi jakoś nie zwraca. Po prostu sobie siedzi tam, siedzi i kompletnie nic nie robi, kompletnie jakby nie wiedziała, że my tutaj jesteśmy. Kurde. Idiota znowu. Dlaczego? A kurde, ja mogłem to stentegować, ja pierdziu, no. Co ze mnie za głupek, dlaczego ja kompletnie nie myślę czasami?
Jebediah Chokes is a right prick.
What? The lead? Yes.
Yeah. Little a racket, so he grabs her hand quick as you please and snips off her finger to get at her ring.
I bet you.
Tak mogłem zrobić, dlaczego ja po tym nie pomyślałem, ha?
Takes a ring and slips the ring into his pocket.
O, tu muszę, tu mogę iść, znaczy się.
What a shit.
Co jest tutaj?
Still, he must have.
Tutaj nic nie ma. A tutaj nie mogę wejść. Tu mogę, ale kurde, no zanim ja tam dojdę, to mi minie miesiąc.
Me? I'm staying out of his way.
Mogę po prostu wejść tędy, o mogę. Już nie będę się skradał górą, skoro i tak tak mi to nie wychodzi. O, tu coś leży. O, kolejne coś, co możemy wziąć. Nie wiem dokładnie, czy mi coś to da, ale w to szczerze... O, dobra, tutaj nic nie ma. To unikat, wow. To jest unikat, ludzie. To jest unikatowy unikat z unikatów e, unikatowych e, z trzeciego stopnia i pół. Nie wiem, po co się skradam, ale wolę się skradać. O, jesteśmy znowu na górze. Yo. Tak się to właśnie robi.
Źle. Dobrze. Dobrze. I dobrze. I co w środku znajdziemy? Znajdziemy unikat? Coś znaleźliśmy, nie wiem co to jest. To jest medal straży, czyli włamaliśmy się do e, domku straży, że tak powiem. Więc nie jest tak źle, jakby nie patrzeć. Gdzie my w ogóle musimy iść? Musimy iść tam. O. Hmm. Gdzie to się tam idzie? Ja się pytam was. A, tutaj gdzieś. W tamtą tą stronę. Nawet nie gadaj mi, że muszę iść znowu na dół. Tam o muszę iść. Opa. E, kryjówka Erin. O yeah! Dotarliśmy do domu Erin, czyli do tego, co Erin nazywała swoim domem, czyli do tego, gdzie właśnie mieliśmy zmierzać, czyli tu, gdzie jesteśmy. Hmm, to niby jest tutaj o gdzieś. Żebym musiał wejść znowu na górę. Czekajcie, czyżby to było jakoś wejście magiczne przez górę? Albo muszę po prostu znaleźć jakieś... Tu jest.
This switch is practically invisible. I should keep an eye out for these.
No dokładnie.
Erin once told me she trapped the place to stop unwelcome visitors.
No, zgadzam się.
I'll need to step lightly.
Trzeba uważać, bo ona postawiła pułapki. Tam widać jest jedna pułapka. Eee... Okej, jedna pułapka z głowy. Dobra. Chyba tylko jedna tutaj była. Nie, jeszcze jest, jeszcze piętro wyżej jest. Dobra, czekajcie. Tam jest kolejna pułapeczka, proszę bardzo. Której oczywiście nie wyłączyłem, bo nie dałem rady strzelić. A nie, może to, może to strzeliłem jednak. Okej, to, a, to już ja mam full. A czekajcie, to ja mogę tego użyć. E, to jest H. Mogę użyć jeszcze jednego? Mogę. I mogę użyć G jednego. Dawaj. Już to wyłączyłem, tak? Tak.
Co ja robię, cholera? Przecież to mogę chyba... Nie prowadzi do niczego tak naprawdę. E. O, no dobra. Jeszcze coś tutaj jest takiego? Czy już mogę tam wejść? Mogę wejść, dobra. To idziemy. A, ja ciągle idę? To jest... Nie.
You've never been here before, have you?
A nie, idę.
Erin?
What's the matter, Garrett?
How are you here?
Did I finally get the drop on you?
You died.
Maybe this is where the dead wait.
Ty nawet nie wiesz, czy ona zginęła, czy nie.
Got nowhere else to go. And now you're here. Are you dead, Garrett?
Nie mogę iść, fajnie.
Follow me to the truth.
Dobra, ale to weź się rusz przynajmniej, dziękuję. Teleportowałaś mnie? Wow, jak, jak miło z twojej strony.
I watched I wanted to be you. We're so alike. But why did I even try? The world already has a Garrett.
What do you want from me?
O, tu jest.
I want you to steal a key to the truth. It's from before I left home, before I became Erin. But you have to find it yourself. Those are the rules.
Klucz do prawdy. Może być to w sumie wszystko.
Start looking. I'll tell you when you're close.
Mamy szukać klucza, który niby jest gdzieś blisko.
You're close.
Jestem blisko. A, to już wiem, o co chodzi, o obrazki. Normalnie jak Slenderman.
A little further.
Co, jeszcze coś? Gdzie tu jeszcze obrazki jest? A, tu jest, dobra.
No!
It's almost as if Erin wanted me to find something. I can't leave without checking.
No co ty nie powiesz, no? Jaki debil, znaczy jaki mądry człowiek.
What is this, and why did Erin have it?
Medalion. Opuść kryjówkę, no chyba C I robisz. Czy tu jeszcze mogę tyle rzeczy znaleźć? No dobra, może jednak nie mogę, no dobra, no to idźmy. No skoro tak mówisz, Erin, no dobra, no to dobrze, że dałaś mi cokolwiek do znalezienia. Prawda? Prawda. Chyba się ze mną zgodzicie, no. Nie da się powiedzieć, że nie. Możemy wejść z powrotem? Możemy. No dobra, nie będziemy chyba szli dalej, wiecie? Chociaż może jeszcze trochę pójdziemy, czekajcie. Mm.
O, tutaj. E, południowa dzielnica, czyli tam, gdzie byliśmy przed chwilką. Wcześniej troszeczkę. Szukaj wokół butelek lub szklanek, rzucaj nimi idealnie odwraca uwagę. Aha, no to wiedziałem akurat.
Onto the House of Blossoms.
Ale aż tak dobrze nie odwraca uwagi.
It's marked by red lights, so I find those lights, I find the brothel.
Szukam do ukwiecien-, do, do jakiegoś tam domu muszę znaleźć drogę. Do tego ukwiecionego domu. To jest z kwiatami, wiecie o co chodzi. I muszę iść po, po czymś tam. Po jakimś tam, po jakimś tam śladach, można tak powiedzieć. No to było napisane, powiedziane w sumie. No iść w tamtą stronę, to daleko nie jest raczej. Możemy iść tutaj na górę, już, już widzę drogę kolejną. Nie, może jednak nie widzę drogi. Eee, tu jest lina, która prowadzi jeszcze wyżej. Jej. Dawaj. Do czego mnie poprowadzisz, droga lino? Eee, do czego mnie poprowadzisz? Powiedz mi, proszę. Ty poprowadzisz mnie do magicznego przejścia donikąd, powiedzmy. Prawda? Naprawdę donikąd? Naprawdę? Chyba sobie jaja robisz. O matko, dobra, niech ci będzie, że donikąd. Tam mogę iść. No dobra, to idźmy po prostu dołem. Jezu, ja nie wiem, co ja tutaj wyprawiam w ogóle.
Did I see someone?
O kuźwa, ja myślałem, że to są moi. No kuźwa, skąd ja mogę wiedzieć, że to tak wygląda? Dobra, kończmy sobie ten odcinek, bo przecież ja nie wyrobię po prostu. Tylko teraz jestem ścigany, więc teraz tego nie zrobię niestety. Jak mnie zgubił, się zapytał. Jak on mnie zgubił? No co, jest głupi. Jeszcze nie mogę pisać, no ale dobra. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek mi się podobał. Nie był trochę nudny, nie był trochę taki, taki tam, wiecie, taki. Więc na razie, cześć i pa... Pa, pa, psz.